Szanowni Państwo, w imieniu pani profesor Gertrudy Uścińskiej, prezes Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, gospodarza naszego wydarzenia, serdecznie Państwa witamy na konferencji EMC Zmieniający się świat administracji.
Niech nam wolno będzie szczególnie powitać panią Marlenę Maląg, minister rodziny i polityki społecznej, która objęła patronatem honorowym naszą konferencję. Oraz pana Janusza Cieszyńskiego, ministra cyfryzacji, który również objął konferencję patronatem honorowym. Serdecznie Państwu za to dziękujemy. Chciałbym również przywitać i podziękować za pracę członkom Rady Programowej, przede wszystkim wspomnianemu już panu ministrowi Januszowi Cieszyńskiemu, panu prezesowi Jerzemu Kwiecińskiemu, pani prezes Joannie Erdman, pani profesor Janinie Harasim, pani doktor Elżbiecie Ostrowskiej, pani profesor Małgorzacie Iwanicz-Drozdowskiej, panu profesorowi Michałowi Polasikowi, panu dyrektorowi Pawłowi Bułgarynowi, panu dyrektorowi Rafałowi Czernikowi, panu dyrektorowi Adamowi Kokoszkiewiczowi oraz niestety nieobecnemu dziś panu prezesowi Wojciechowi Surmaczowi, którego dziś zastępować będzie pan Łukasz Świerżewski. Chciałbym również serdecznie powitać pana Łukasza Schreibera, mam nadzieję, że dotrze, pana Bartosza Zbaraszczuka, sekretarza stanu w Ministerstwie Finansów, szefa Krajowej Administracji Skarbowej, panią Izabelę Antos, podsekretarza stanu, zastępcę szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, dotrze, panią minister Annę Chałupę, widziałem, że jest, podsekretarza stanu w Ministerstwie Finansów, witamy serdecznie. Pana Macieja Miłkowskiego, podsekretarza stanu w Ministerstwie Zdrowia, dotrze, oraz pana profesora Łukasza Harta, przewodniczącego Rady Nadzorczej Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Witamy, panie profesorze. Chciałem również powitać pana Dariusza Mińkowskiego, zastępcę głównego inspektora pracy. Bardzo witamy serdecznie pana ministra. Miło nam jest również powitać przedstawicieli instytucji i organizacji, reprezentantów świata nauki i biznesu, z którymi Zakład Ubezpieczeń Społecznych od lat prowadzi aktywną i konstruktywną współpracę. Witamy bardzo serdecznie wszystkich Państwa.
A spotkaliśmy się tutaj, ponieważ współczesny świat stawia przed nami coraz to nowe wyzwania, wymaga od nas nieustannie coraz większej inwencji dotyczącej rozwoju cyfryzacji. Mamy nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie przyniesie wiele wartościowych wniosków i konstruktywnych rozwiązań, które będą przyczynkiem w podejmowaniu właściwych działań służących klientom Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Chcielibyśmy Państwa poinformować, że patronat medialny nad dzisiejszym wydarzeniem objęły Polskie Radio, Polska Agencja Prasowa oraz Dziennik Gazeta Prawna. Chciałabym również powitać wszystkich przedstawicieli mediów obecnych tutaj na sali. A teraz zapraszam do zabrania głosu panią minister Marlenę Maląg, która oficjalnie otworzy konferencję.
Szanowna Pani Profesor, Szanowni Państwo Ministrowie, Państwo Prezesi, Państwo Profesorowie. Czuję się zaszczycona, że mogę uczestniczyć w dzisiejszej konferencji, że Ministerstwo Rodziny objęło patronatem, bo przede wszystkim musimy pokazać, w jakim kierunku idzie państwo, w jakim kierunku idziemy. Żeby pokazać, w jakim kierunku idzie państwo, jak sprawnie musi funkcjonować administracja, warto też spojrzeć wstecz. Myślę, że z pełną odpowiedzialnością za słowa możemy powiedzieć, że od 2015 roku zmieniamy sytuację i w administracji, dążymy do tego, żeby procesy były automatyczne, żeby te procesy były sprawne, odpowiednio zabezpieczone. Ja pozwolę sobie przypomnieć czas, kiedy pracowałam w Urzędzie Wojewódzkim w Poznaniu, kiedy były wprowadzane zwolnienia, e-recepta, jakie to było wielkie wyzwanie przede wszystkim dla Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, który idzie jako, można powiedzieć, szerzy ten kaganek oświaty, który pokazuje te właściwe kierunki, w jakim powinniśmy iść. To zarządzanie, które w tej instytucji jest, ja to podkreślam właściwie przy każdym swoim wystąpieniu, jeżeli ono dotyczy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Wielkie podziękowania i wielkie dla pani profesor, która swoim zespołem i całego zespołu zarządu, Rady Nadzorczej, ale także pracowników, którzy wpisują się w tą koncepcję zarządzania urzędem, dążenia do tego, żeby administracja działała w sposób bardzo sprawny, w sposób automatyczny, żeby procesy były scyfryzowane. I te działania rozpoczęły się, można powiedzieć, od początku lat 2016, krok po kroku i zwolnienia, i mObywatel, tutaj oczywiście pełna wsparcie i zasługa pana ministra cyfryzacji, który wiele tych działań wprowadza, ale także wielu osób, których nie chciałabym, wymieniając, pominąć kogoś innego. Te procesy przede wszystkim dążą do usprawnienia zarządzania państwem. I kiedy spojrzymy na programy, projekty, które były realizowane, są realizowane i w jaki sposób idziemy. Dzięki temu, że ten kierunek został przyjęty i pan premier Mateusz Morawiecki jest gorącym orędownikiem tych zmian, abyśmy działali sprawnie, szybko, odpowiedzialnie, w sposób przemyślany. Takie działania są wprowadzane i kiedy wrócimy do czasu pandemii, A więc tego czasu, kiedy było wyzwanie dla polskiego państwa, jak to państwo będzie funkcjonowało. Dzięki temu, że potrafiliśmy sprawnie wprowadzać procesy automatyzacji, cyfryzacji czy składania różnych wniosków, pokazaliśmy, że państwo może dobrze funkcjonować. Dzięki wprowadzeniu pracy zdalnej, wtedy na mocy przepisów covidowych, dzisiaj już ta praca zdalna jest w kodeksie pracy, pokazaliśmy, że wszystkie działania, które zostały podjęte, przyczyniły się do tego, że jesteśmy dziś w tej sytuacji, w której jesteśmy. Czyli, szanowni państwo, rok 2020, wybucha pandemia, mamy postawione przez pana premiera bardzo ambitne zadanie. Ratujemy miejsca pracy. Polacy nie mogą tracić pracy, polskie firmy muszą mieć wsparcie. Ja już dzisiaj się dzielę tym doświadczeniem, bo dla mnie to było pewne wyzwanie, kiedy spotkałam się z grupą osób, które miały te przepisy tworzyć u nas w ministerstwie, bo to, co związane z Funduszem Gwarantowanych Świadczeń, te środki i to, co realizowały publiczne służby zatrudnienia, to była ta właśnie część, która w ustawie, tej pierwszej ustawie covidowej się znalazła. No i przedstawiam wyzwanie tej grupie, że musimy stworzyć takie przepisy, które by zabezpieczyły a. pracowników, b. przedsiębiorców. Spotkaliśmy się następnego dnia, również radosny zespół przyszedł i przedstawia rozwiązanie. Będziemy pół roku badali spadek obrotów firmy, a potem będziemy wypłacać dofinansowanie. Szanowni Państwo, to właśnie pokazuje, że takie kierunki już przeszły do historii. My tak działać nie możemy. My musimy odpowiedzialnie, sprawnie działać i nie możemy bać się odpowiedzialności za podjęcie tych nowatorskich decyzji. Dlatego też został powołany szybko inny zespół, już w bardzo małym składzie. Przepisy zostały utworzone i te działania, które przyczyniły się, że był spadek obrotów firm, ale w porównaniu do roku ubiegłego, czyli do roku 2019, powodował, że wypłaty były bardzo szybko realizowane przez publiczne służby zatrudnienia. Oczywiście potem cała tarcza finansowa, którą realizował PFR i te wszystkie działania, w które był również włączony Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Szanowni Państwo, przecież te wyzwania właśnie covidowe, kiedy część osób, która jednak traciła pracę, potrzebowała wsparcia w bieżącym funkcjonowaniu. Podjęliśmy decyzję o nowym świadczeniu na tamten czas tak zwanym zasiłku solidarnościowym, świadczeniu solidarnościowym. No i nie mogliśmy tego świadczenia realizować inaczej niż w sposób automatyczny, elektroniczny, że wnioski składa się elektronicznie i to, kto był na tej pierwszej linii frontu. Oczywiście Zakład Ubezpieczeń Społecznych. W bardzo sprawny sposób przygotowany projekt zmian legislacyjnych. Pan prezydent był tutaj, zespół pana prezydenta był włączony do tych działań, była to takowa inicjatywa. Świadczenia zostały zrealizowane. Następnie inne świadczenia, które miały wspierać i branżę turystyczną, i te świadczenia związane ze wsparciem różnych tarcz branżowych. Pełna automatyzacja procesów. I ten kierunek przyjmujemy i to jest jedyny słuszny, który na dalsze lata funkcjonowania państwa powinien być realizowany. Pokazaliśmy to także przy realizacji świadczeń, tych świadczeń powszechnych, które są realizowane dla rodzin. To było, szanowni państwo, wielkie wyzwanie. Kiedy została podjęta najpierw na szczeblu roboczym, oczywiście zaakceptowana w pełni przez pana premiera decyzja, że dążymy do tego, aby świadczenia takie jak Dobry Start, świadczenie 500+, czyli to sztandarowe świadczenie, które zmieniło filozofię polityki prorodzinnej w państwie, było takim, można powiedzieć, przewrotem godnościowym w kraju, będziemy realizowali tylko drogą elektroniczną. Wielu oponentów, wielu osób sobie w ogóle nie zdawało sprawy, że tak można zrobić, ale że podejmując to działanie, także w pewien sposób mamy dodatkowe środki, które zaoszczędzamy w wyniku wprowadzonej zmiany i możemy wprowadzać nowe świadczenie. Przeprowadziliśmy ten proces tutaj z panią profesor bardzo sprawnie, całemu zespołowi pani profesor bardzo dziękuję. Najpierw na programie Dobry Start, czyli wyprawce na rozpoczęcie roku, następnie program 500+ i kolejne programy, które wprowadzaliśmy, bo już rodzinny kapitał opiekuńczy, który był wprowadzany w ubiegłym roku, czy dofinansowanie do opieki żłobkowej, te programy były całkowicie wprowadzane od samego początku. Wnioski można składać tylko drogą elektroniczną. Żadnych problemów związanych, cała oczywiście logistyka i przygotowanie to po stronie zakładu, ale cały proces komunikacyjny, powiadamiania rodzin o tym, jak należy w tym procesie się odnajdywać, jak należy wnioski składać, przez jakie kanały możemy te wnioski składać, pokazało, że właśnie sprawnie państwo działa.
Również ten obszar związany z rynkiem pracy, bo został unowocześniony i to też jest pokłosie pewnych działań, które zostały przyspieszone przez pandemię. Czy możliwość rejestrowania się przez osoby bezrobotne, kontaktu z publicznymi służbami zatrudnienia poprzez portal praca.gov.pl, a więc rozszerzanie tych informacji i bezpośredniego działania, abyśmy właśnie procesy były sprawne, szybkie, służyły drugiemu człowiekowi. To jest ta linia, w którą powinniśmy dalej kontynuować, powinniśmy rozwijać, również w innych obszarach naszego działania państwa. Dlatego jestem głęboko przekonana, że dzisiejsza konferencja, dzisiejsze podsumowania paneli przyniosą kolejne wnioski, które będziemy mogli sprawnie wdrażać, aby usprawniać funkcjonowanie, abyśmy działali tak, żeby procesy administracyjne były jak najkrótsze, żeby obywatel tak naprawdę miał dostęp do różnych usług 24 godziny na dobę, przez 7 dni w tygodniu. To jest usprawnianie, pokazywanie, a przy okazji nie angażowanie kapitału ludzkiego, bo ta siła kapitału ludzkiego jest bardzo ważna, bardzo potrzebna, żeby można tą siłę kapitału ludzkiego wykorzystać tam do procesów koncepcyjnych, do głębokiej analizy różnych procesów i działań na przyszłość. Szanowni Państwo, życzę, aby dzisiejsza konferencja była jak najbardziej udana, a wnioski, tak jak powiedziałam, żeby przyczyniły się do tego, żebyśmy jeszcze sprawniej działali, żeby państwo działało sprawnie, a zdaliśmy egzamin w czasie COVID-u. Dziś tocząca się wojna na Ukrainie, kolejne wyzwania, kolejne szybkie działania. Dlatego też dzisiaj Polska, można powiedzieć, jest liderem. Mamy najniższe bezrobocie w Unii Europejskiej, najwięcej osób pracujących, bo ponad 17 milionów. Wskaźniki do zatrudnienia kobiet, bo to też często się powtarza, że one są niższe niż w Unii Europejskiej. Nie, jesteśmy tak naprawdę liderami. Przecież luka płacowa to 4,5% w Polsce, a w krajach Unii Europejskiej ponad 12%. Pokazujemy cały czas, że Polska jest silnym, nowoczesnym państwem, opartym na silnym fundamencie, jakim jest rodzina, ale nowocześnie się rozwijającym i rozwijającym swoją gospodarkę. Dziękuję bardzo.